Ola się boi, że będą trudne pytania. Ola, ile to jest dwa plus dwa?
Cztery.
Fajnie. A co tutaj robiłaś dzisiaj w Oratorium Marianum?
Byłam na rozdaniu dyplomów.
A jakich dyplomów?
Ukończeniu studiów pierwszego stopnia.
Na kierunku?
Administracja.
I jak się czułaś tam w tej wielkiej, dostojnej sali, kiedy na środku niej musiałaś wstać? Masz szpilki? Nie masz, to wygodnie się szło.
Tak, tak, bardzo.
A jak się czułaś, powiesz, powiedz, jak atmosfera?
Bardzo przyjemna, było bardzo miło.
Tak jak studia na kierunku administracja, czy tam już trochę gorzej?
Dokładnie tak samo.
No ale powiedz nam coś więcej, jak wspominasz te trzy lata na administracji?
To były bardzo ciekawe trzy lata. <laughs>
Ale było bardzo trudno, średnio trudno, czy, czy łatwo?
Były różne momenty, tak.
A jaki przedmiot największe problemy ci sprawiał?
Mm, szczerze nie wiem. Podobnie.
Nie było takiego?
Nie, na pewno największa radość była ze zdania K P A.
Tak. A o, Ola, powiedz, a jakie masz plany teraz e, na ten czas po studiach? Idziesz na magisterkę?
Tak, tak, idę na magisterkę.
Do nas, na administrację?
Dokładnie tak.
A wiesz, że teraz trwa rekrutacja na Uniwroc? Właśnie w niedzielę zamykamy system rejestracyjny. Na drugi stopień trochę dłużej, nie martw się, ale mówię o studia licencjackie. Co powiedziałabyś kandydatom, którzy się wahają, czy wybrać na przykład administrację na Uniwersytecie Wrocławskim? Warto czy nie?
Warto, warto, zapraszam.
No dobrze, ale jakieś rady starszej koleżanki?
Uczyć się na bieżąco, tak. Na pewno. Tak, dokładnie.
Są jacyś wykładowcy, którzy, na, których należy się bać? Nie powiesz.
Nie, nie. Bardzo przyjemny na początku wykład z prawoznawstwa z profesorem Sulikowskim. Super wykład, fajne wspomnienia.
A ja widzę, że tutaj za kamerą stoi mama. Wspierała mama? Rodzina wspierała podczas studiów?
Tak, bardzo.
To może pozdrów mamę.
Tak, pozdrawiam mamę. <laughs>
Ola, życzymy sukcesów na studiach magisterskich i później w pracy. Wszystkiego dobrego i dziękujemy za te kilka słów wywiadu.
Dziękuję.